Chciałbym zaprosić Was dzisiaj do wspólnego odkrywania wybranych pasm górskich otaczających Kotlinę Liptowską, która to znajduje się po południowo-zachodniej stronie Tatr, w środkowej części Słowacji. Obszar kotliny pokrywa się z obszarem Liptowa, krainy historycznej, która przez wieki należała do Królestwa Węgier. Chociaż słowackie góry są popularne wśród Polaków, wybieramy najczęściej Tatry lub słowacki raj, a takie pasma jak Góry Choczańskie czy Wielka Fatra brzmią dla nas już co najmniej egzotycznie. Wybierając się do Liptowa, nie do końca wiedziałem, czego mogę się po nim spodziewać, postanowiłem jednak zaryzykować i choć trochę poodkrywać te nieznane mi tereny. Odnalazłem tutaj sielskie krajobrazy oraz wolniejsze tempo dnia codziennego, bardzo wskazane podczas wakacyjnego odpoczynku. Swoją podróż rozpocząłem od odkrywania drugiego największego miasta Liptowa, Rużomberku, malowniczo położonego na licznych wzniesieniach. Po jego zachodniej stronie można wejść na górę Kalwarię, z której rozpościerają się ciekawe widoki na miasto i okoliczne pasma górskie.
Widzimy Tatry od północy, Góry Choczańskie. Widzimy również kawałeczek Małej Fatry, gdzieś tam za drzewami. Ja znajduję się w tym momencie na Wielkiej Fatrze, a tutaj rozpościera się przepiękny widok na Niżne Tatry.
Pierwszego dnia trekkingu wybrałem czerwony szlak z Rużomberku, biegnący co prawda głównie przez las, oferujący jednak kilka punktów widokowych z ciekawymi perspektywami. Moim celem był szczyt o charakterystycznym kopulastym wyglądzie, Sidorowo.
Zobaczcie, jakie widoki można zobaczyć z szczytu. Tutaj znajduje się przełęcz, a pomiędzy tą przełęczą znajdują się dwa pasma górskie. Po lewej stronie Niżne Tatry, a po prawej stronie Wielka Fatra, której częścią jest szczyt, na którym stoję. Z Sidorowa prezentuje się także przepiękny widok na Vlkolínec. Jest to wioska, która została wpisana na listę UNESCO i do której za chwilkę będziemy zmierzać.
Według UNESCO Vlkolínec to wzorcowa, środkowoeuropejska wioska terenów górskich, w której czas zatrzymał się kilka wieków temu. I nie jest to frazes, bo dla każdego, kto choć trochę poznał Słowację, wioska ta jest niepowtarzalna.
Domy pomalowane są tu we wszystkich kolorach tęczy, mają kamienne fundamenty oraz charakterystyczną budowę, w której tworzące je długie drewniane elementy, tzw. bale, ułożone są poziomo i nacinane na końcach, co umożliwia ich łączenia na rogach domu. Zabudowania mieszkalne tworzą ciąg widoczny z głównej drogi, natomiast zabudowania gospodarskie znajdują się na tyłach tych domostw, co jest typowe dla wielu słowackich wiosek, chociażby tych ze Spisza. Wolkoliniec jest geograficznie izolowany i choć dojazd samochodem jest możliwy, otoczenie, na które składają się przede wszystkim górskie szczyty i łąki, tworzy zupełnie bajkową scenerię.
Cześć Wam, słuchajcie, jestem dzisiaj w innych górach. Wczoraj byłem w Wielkiej Fatrze, dzisiaj znajduję się w Górach Choczańskich. Kochani, przednia polana w Górach Choczańskich, przed nami Wielki Chocz, czyli mój cel dzisiejszej podróży, najwyższy szczyt Gór Choczańskich. Przed chwilą miałem tu piękny pokaz chmur, które postanowiły przetoczyć się przez dolinę. W jednym momencie widoczność spadła praktycznie do zera. Teraz znowu jakieś chmury. Zobaczcie, z tej strony, od północnej nadciągają. Na tej przedniej polanie znajduje się takie ala schronisko. Powiedzmy schron. Zobaczymy do środka, jak to wygląda. Jest tutaj miejsce na ognisko. Taki ala przedpokój. I miejsce do spania. Są dwa łóżka, trzecie łóżko. I do góry jest jeszcze jedno. Nie chcę mi się tam wchodzić, ale tutaj są schody na nie prowadzące. Więc jakby ktoś chciał sobie zrobić tutaj nocleg, to ma możliwości. Przed nami Wielki Chocz. Już mi zostało gdzieś pół godziny drogi. Wszedłem na taką polanę i moim oczom ukazał się taki widok. Dzisiaj widoczność jest troszkę gorsza, aczkolwiek te chmury robią taką robotę. Wydaje mi się, że widzę Niżne Tatry z tej strony. Tutaj powinienem widzieć szczyty Wielkiej Fatry, ale widzę tylko chmury. A na szczycie Wielkiego Chocza Widok będzie jeszcze lepszy. Zobaczcie sami. W oddali widzimy przepiękne Tatry, a przed nami całe pasmo Gór Choczańskich pokryte chmurami.
Pasmo Gór Choczańskich należy do tego samego łańcucha górskiego co Tatry, co pozornie może sugerować podobne wysokości szczytów tego pasma. Mając na myśli wysokość bezwzględną, Tatry jednak to ekstraklasa, natomiast Góry Choczańskie plasują się gdzieś w połowie stawki słowackiej górskiej pierwszej ligi. Jeśli jednak chodzi o widoki, atmosferę czy radość z wędrówek, pasmo to bez wahania może powoływać się na pokrewieństwo z Tatrami. Ze szczytów Gór Choczańskich dobrze widoczna jest Liptowska Mara, największy pod względem objętości zbiornik retencyjny Słowacji, stanowiący najciekawszą pozagórską atrakcję Kotliny Liptowskiej.
Do jego stworzenia zalano wiele liptowskich wiosek, a tysiące ludzi zostało przesiedlonych, podobnie jak miało to miejsce chociażby w trakcie tworzenia Jeziora Solińskiego. W Górach Choczańskich warto odwiedzić wąwozy w Dolinie Prosieckiej i Chwaczańskiej, a także nigdy nie zamarzający 13-metrowy wodospad Luczański, będący największym trawertynowym wodospadem na Słowacji, znajdującym się u uzdrowiskowej wsi Lućki, w której można znaleźć również ogólnodostępne źródła termalne pod chmurką. Klimat prawie jak na Islandii. Czasami odkrywanie Gór Choczańskich może okazać się także wyzwaniem.
Siema, słuchajcie, o ile po wioskach chodziło się bajecznie, płasko, troszkę pod górkę, ale zwykle płasko i przestrzennie. Teraz czerwony szlak zaprowadził mnie w taką łąkę, która nie widziała kosiarki ani krów, ani owiec od lat. Jest ciasno, jest dużo lasu, dużo krzaczorów, owadów. Idę pod takie siodło, pod Kralową. Stamtąd jest wyjście na zamek, ale chyba nie pójdę, bo już niestety nie mam za dużo czasu. Ale nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy tak naprawdę. Myślałem, że to będą bardziej górskie warunki. Żeby nie było, że narzekam za dużo. Ta trasa przez łąki bardzo wysokie zaprowadziła mnie w takie miejsce. Zobaczcie. Piękny punkt widokowy.
Na szczęście widoki zawsze rekompensują trudy wyprawy. Kotlina Liptowska to także miasta, w tym największe pod względem liczby mieszkańców, a zarazem historyczna stolica regionu, Liptowski Mikułasz. Miasto z bogatą historią, znane przede wszystkim z powstania XIX-wiecznego ruchu narodowego oraz rozkwitu bogatego życia kulturalnego, co przyczyniło się do stworzenia słowackiej świadomości narodowej. Liptowski Mikułasz znany jest też jako miasto, w którym przetrzymywano i stracono legendarnego Juraja Janosika. Przez miasto to oraz wspomniany Rużomberk przepływa mająca swój początek w Liptowie, a wpadająca do Dunaju najdłuższa rzeka Słowacji, Wag. Większe wrażenie niż Liptowski Mikułasz zrobił na mnie jednak Rużomberk ze swoim położonym na wzniesieniu Starym Mieście czy osadą Hrabowo, pełniącą wiele funkcji turystycznych przez cały rok. W górach otaczających Kotlinę Liptowską, Tatrach, Wielkiej Fatrze i Niżnych Tatrach stworzono parki narodowe, co podkreśla ich szczególne naturalne walory przyrodnicze i krajobrazowe. Żałuję, że w trakcie wyjazdu nie poeksplorowałem Niżnych Tatr, które według wielu obok Tatr są najbardziej różnorodnym i ciekawym słowackim pasmem górskim. Może następnym razem. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.